Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do Ewangelii Mateusza, do dwudziestego ósmego rozdziału, od szesnastego wersetu. Myślę, że znany nam dobrze fragment, w którym Pan Jezus przekazuje taki nakaz misyjny. I czytamy tak. Jedenastu uczniów udało się natomiast do Galilei na górę, którą wskazał im Jezus. Gdy go zobaczyli, złożyli mu pokłon, choć niektórzy wątpili. A Jezus podszedł i zwrócił się do nich w tych słowach. Otrzymałem wszelką władzę w niebie i na ziemi. Idźcie więc i pozyskujcie uczniów pośród wszystkich narodów, chrzcijcie ich w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego i uczcie przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż po kres tego wieku. I chciałbym zwrócić naszą uwagę na werset osiemnasty, gdzie Pan Jezus mówi: otrzymałem wszelką władzę w niebie i na ziemi. Kiedy Jezus mówi, dana mi jest wszelka władza, czy otrzymałem wszelką władzę w niebie i na ziemi, ukazuje nam po pierwsze zjednoczenie z Ojcem. Tak? Władza Jezusa pochodzi od Boga Ojca, co podkreśla jedność Trójcy Świętej. I jest to wyraz Jego misji na ziemi, która została zakończona przez zmartwychwstanie. Jezus pokazuje, że śmierć jest potwierdzeniem i zmartwychwstanie jest potwierdzeniem panowania i mocy. A więc Jezus daje nam pewność, że Jego władza daje nam również nadzieję na to, że jest z nami tu i teraz. Wiemy, że nasze życie jest w rękach tego, który ma pełnię mocy i władzy. I w momentach trudnych, w momentach niepewności ma, daje nam nadzieję tego, że możemy ufać Jezusowi jako naszemu Panu, że jest w stanie nam pomóc i nas ochronić. Po drugie, ten, to zdanie jest wezwaniem do posłuszeństwa. Skoro Pan Jezus ma wszelką władzę na niebie i na ziemi, to naszym zadaniem jest być Mu posłusznym we wszystkim. Jest to polecenie, jest to taki nakaz, który mamy realizować w naszym życiu. I to posłuszeństwo obejmuje wszystkie aspekty naszego życia. Nasze myśli, nasze słowa, nasze czyny. Wszystko powinno być podporządkowane Jezusowi Chrystusowi. Rozważając ten werset, myślę, że jest to też wezwanie do takiego głębszego wejrzenia w swoje życie, w swoje serce i zadania sobie pytania, czy faktycznie uznajemy Pana Jezusa za Pana wszystkiego. Czy jesteśmy Mu posłuszni we wszystkich aspektach naszego życia? Czy wierzymy, że Jego władza daje nam pewność i nadzieję w każdej sytuacji naszego życia? Warto sobie zadać dzisiaj te pytanie i na nowo odkryć swoje życie i oddać swoje życie temu, który ma wszelką władzę na niebie i na ziemi. Radości w Panu, pozdrawiam, do usłyszenia jutro, że Pan Bóg pozwoli.